Od samego początku Arsenał pełnił czołową funkcję galeryjną w Poznaniu i poprzez swoje sytuowanie, poprzez program, poprzez zapraszanie artystów z Polski, z całego świata, myślę, że tę funkcję zachował do dnia dzisiejszego, dlatego również, że podejmuje próby zmodyfikowania swojego programu wystawienniczego czy artystycznego, zapraszając do współpracy młode środowiska artystyczne, młodych artystów. Ważną rolę odgrywają albumy i duże katalogi, które są nierutynowe, inne od tego, co się dotychczas ukazywało. Zacząłem poświęcać te albumy artystom już uznanym, którzy okazuje się mają lat 60 czy nawet więcej, mieli wiele wystaw w tej galerii i w Polsce bez poważnych publikacji. Zauważyłem, że wielu artystów z tego pokolenia, czyli urodzonych w latach 30., takich jak Waldemar Świeży na przykład, wybitni polscy plakaciści, Jacek Sienicki malarz, dopiero w latach 90. i później doczekali się prawdziwych publikacji o swojej twórczości.
Arsenał, ze względu na to, że jest instytucją miejską i finansowaną ze środków miejskich, za swój główny cel poczytuje sobie promocję twórców tutaj lokalnych. I to zarówno średniego, jak i starszego pokolenia, jak i twórców najmłodszych. Takich, którzy albo już skończyli szkołę i są parę lat po dyplomie, albo właśnie ją kończą. Stąd na przykład związki z Akademią Sztuk Pięknych, związki zarówno z kadrą Akademii, jak i ze studentami.
Program wystawienniczy Arsenału jest troszeczkę inny niż podobnych galerii, na przykład w Warszawie, w Białymstoku, w Łodzi czy we Wrocławiu. Wynika on z rzeczywistości, sytuacji galeryjnej w Poznaniu. Mianowicie istnieją galerie alternatywne tak zwane, czy autorskie kiedyś nazywane, ON, Galeria OT, Inner Spaces Tomka Wendlanda. Powstało w ostatnich latach szereg galerii zupełnie nowych, takich jak Starter, jak Pies, które prowadzą działalność nastawioną na prezentację sztuki młodej. Dlatego Arsenał musiał tak wyprofilować swój program wystawienniczy, żeby pogodzić to, co jest nowością w sztuce, co jest nowe i wartościowe, ale żeby nie robić konkurencji dla tych galerii młodych, nowych, które są nastawione tylko na taką sztukę. Drugim cyklem to jest prowadzony przez Michała Lasotę cykl Scena działań audialnych, który zupełnie wprowadza nową formę. To jest forma, rodzaj performance'u połączonego z muzyką, z występem kapel, jeśli możemy użyć tutaj tego słowa, zespołów muzycznych i ona też gromadzi niesamowitą publikę żywiołowo reagującą na tego rodzaju koncerty.
Utwór trzeci. Rozejm kończący pierwszą wojnę czeczeńską.
Co pewien czas w Arsenale odbywają się imprezy o trochę odmiennym charakterze niż ten główny program Arsenału. Czy najczęściej zajmuję się tym ja i sprowadza się ta działalność do prowadzenia sceny działań audialnych, czyli takich zapraszania bardziej eksperymentalnych, muzycznych rzeczy, ponieważ dźwięk jako taki, muzyka są słabo obecne w galerii.
Są tutaj trzy przestrzenie wystawiennicze, dwa poziomy wystawiennicze, dwa piętra i trzy sale, w których można aranżować trzy oddzielne wystawy. To daje dużą szansę i na przykład w rankingach polityki Piotra Starzyńskiego często jesteśmy nagradzani, w cudzysłowie, czy ulokowani w pierwszej piątce galerii w Polsce za to, że organizujemy na przykład przeszło 30 wystaw rocznie, co nie czyni żadna inna galeria w Polsce.
Główny program Arsenału to są wystawy, z których zadowoleni mają być przede wszystkim artyści, bo to ważne miejsce dla nich i ich stała publiczność. I jeszcze jest ten trzeci element, czyli aktywne działania na polu promocji młodej sztuki, czyli wystawy, które rzeczywiście rezonują w prasie specjalistycznej, na które przychodzą młodzi ludzie w dużej ilości. I to są właśnie te rzeczy, które pokazują jakąś nową twarz Poznania, to znaczy taką, która wiadomo wywodzi się z działalności lat 80., na przykład z tego, co robił Piotr Kurka albo Leszek Knaflewski w kole Klipsa, a teraz jakoś tam przetransformowane w latach 2000 właśnie jest robione przez Magdę Starską, przez Wojtka Bąkowskiego, Tomka Mroza. Wystawa Śniące Ciała jest tutaj dosyć symptomatyczna, dlatego że jakiś miesiąc po niej w warszawskim Centrum Sztuki Współczesnej odbyła się wystawa Establishment i tam na nią została zaproszona trójka z czwórki uczestników Śniących Ciał, to znaczy Iza Tarasewicz, Wojtek Bąkowski, Tomek Mróz. Czyli ten odbiór jakby poznańskiej tutaj sztuki jest skuteczny, to znaczy ta działalność, którą tutaj Arsenał podejmuje, jak najbardziej przynosi wymierne efekty dla tych artystów.
Mam nadzieję, że te wystawy, które w Arsenale mają ci młodzi artyści, są ważnymi punktami w ich karierze.